Ile balonów natrzaskali w C and A. A co to takie? Taka impreza. O, i od razu tutaj taki fajny wieszaczek. Ostatnio robiłam cekiny, możecie sobie wrócić do poprzedniego przeglądu z tego sklepu. Mamy kiecuchę, mamy płaszcz. No dobra, to lecimy. Kiecucha dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć złotych, a płaszczyk czterysta, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. To może najpierw tak? Widać? Ona ma taką srebrną nitkę, ale to się mieni. Jak tak pod światło z tą kiecką iść. Tutaj mniejszy, taki cieniutki prążek, tutaj troszeczkę grubszy, widać to? I rozcięcie chyba po boku, tak? Czekajcie, zerknę. Nie, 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 nie ma rozcięcia, ale ona jest tak delikatnie rozkloszowana na dole. O, widać nawet tutaj. Zobaczcie. Okej. I lecimy z płaszczykiem. Co myślicie? Pokażcie się z tyłu. Tak się prezentuje. O, czekajcie. I rękawek bez guziczka, po prostu. Okej, co tu mamy dalej? Mamy jakieś swetry takie. One są z takimi cekinami. Tak, zobaczcie, ale to się fajnie mieni, widać? Jak to odbija światło? Ile to te sweterki? sto trzydzieści dziewięć złotych, serek. O. Widać, jak to się mieni? Sztruksowe spodnie zaraz podniosę. I taki granat jeszcze, o. W kamerze wygląda na dużo jaśniejszy, ale jest taki mocny granat, głęboki granat, o. Sztruksowy gacior, czarny, brązo-, y, brązowy, granatowy. Co to jest za kolor? Jakaś taka czerwień. To jest takie wino. No i beż, ciemniejszy, jaśniejszy. Aha, i białe, tak? Tak. A cena tych spodni sto trzydzieści dziewięć złotych. Ale białe to chyba zły pomysł, bo nie będzie widać, że to sztruks. O. A jak z nogawką? Okej. To lecimy dalej. I co? Na lewo mamy cekin, ale cekin to już był. Chociaż kusi jak diabli. Taki s-, szary spodzień za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Kieszeń do odprucia. Mhm. A tył? Mhm. I od razu tutaj mam jakąś bluzeczkę za sto dziewiętnaście złotych. Rękawek na gumeczce. Tam sweterki z diamentem. Tam, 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 ale pokazywałam w poprzednim przeglądzie. Musicie sobie zerknąć, jak macie chwilkę. I, i tutaj to samo. Szary, szary spodzień i jeszcze taki sweterek w rozmiarze X L za sto trzydzieści dziewięć złotych. Rękaw taki a la kimono. Nawet niezły, co? Zobaczcie. A tył jak wygląda? Taka szachownica ala ala. Dobra, lecę dalej. Ach, tutaj jaki pan manekin, czekajcie. Pani manekin, jaki pan, babo. O, w takim, w takim garniturze. osiemdziesiąt dziewięć ta bluzeczka. Garnitur nie wiem, nie widzę. Ale to jest jeszcze jedna stylóweczka. Tak sobie tylko odejdziemy, łoczkiem rzucimy. O, zobaczcie. sto trzydzieści dziewięć sweterek, a gacior nie widzę. Ale przeciśniemy się tu między państwem i może znajdziemy. Także chodźcie. Kolejny fajny wieszaczek. Świetna spódnica i fajny taki kubraczek, taka kamizelka za sto dziewiętnaście złotych. Ale to jest ekstra. To jest takie metaliczne, gdyby. Ten warkocz jest takim srebrem pokryty. Widać to? Tu jest odbicie z, czarną, z czarnym golfik, golfikiem. To może podniosę, co? O, zobaczcie. Może będzie lepiej widać? Fajne to. Co myślicie? I taka spódnica z takim nieregularnym dołem, można powiedzieć strzępionym, za osiemdziesiąt dziewięć złotych. O, na zameczek. Mega fajny kolor na żywo. No, mega, mega. Już widzę, są spodnie i marynarka też jest. Dobra, dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Co to jest za materiał? To nie jest plusz, tylko jak to się na to mówi? Dobra, nieważne. Napiszcie w komentarzu jak coś. I do tego mamy taką marynarkę. Ile ty? A to widzę cena bluzeczki, w sensie koszuli białej, a marynarka cena... A jest, dobra, już wam podaję. Trz-, yy, trzysta dziewięć. O.
Mega odbija światło, nie? Ale to wam mogę pokazać tylko na tych spodniach. Matko, to jest misio? Co to jest w ogóle? Nie wiem. Dobra. I idę. Przyjdziemy za jakiś... A nie, to jeszcze srebrny gacior, patrzcie. Takie woskowane spodnie. To jest takie srebrno-złote? Chyba tak. sto... Czekajcie, wyostrz babułeczko. sto trzydzieści dziewięć złotych. O. Ma to z tyłu kieszeń? Ma. No dobra. To tym gaciorem kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.